Chwała Jezusowi Chrystusowi. Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Najdrożsi, Bóg jest miłością, a kto mieszka w miłości, mieszka w Bogu, a Bóg w nim. Pismo Święte ukazuje nam historię Abrahama, który został wystawiony na próbę przez Boga i próba polegała na tym, że miała wykazać, czy Abraham kocha Boga bardziej niż swoje własne życie i nawet bardziej niż swojego ukochanego syna Izaaka. Jest to coś niewyobrażalnego po ludzku, ale Bóg wie, co robi. Bóg nas kocha i ma niebiański plan dla naszego życia. A ponieważ Bóg jest miłością i każdy, kto mieszka w miłości, mieszka w Bogu, to, a Bóg w nim, to oznacza, że musimy poznać miłość Chrystusową, która przewyższa wszelkie poznanie. List do Efezjan mówi, że poznacie miłość Chrystusową, która przewyższa wszelkie poznanie. Kochani, Abraham został poproszony przez Boga o coś, co przekracza wszystko, co może człowiek sobie wyobrazić. To była próba ponad wszelkie ludzkie siły. Ale Abraham kochał Boga bardziej niż wszystko na tej ziemi. I Bóg powiedział: zabij swojego ukochanego syna Izaaka, złóż go w ofierze dla mnie. I wiecie, no nie da się tego skomentować, ale Abraham się na to zgodził. I mimo że kochał Izaaka bardziej niż swoje własne życie i za Izaaka oddałby życie bez zastanowienia, to postanowił umiłować Boga bardziej niż swoje dziecko. I gdy składał już w ofierze Izaaka i wyciągnął nóż, aby zabić dziecko, to wtedy objawił się anioł pański i powiedział: nie zabijaj dziecka. Ale ponieważ byłeś gotowy na to i dla mnie umiłowałeś mnie bardziej niż swoje dziecko, byłeś gotowy na to, przez ciebie błogosławione będą wszystkie narody. I Bóg otworzył wszelkie błogosławieństwo. My jesteśmy dzisiaj błogosławieni, bo Abraham ukochał Boga bardziej niż swoje własne życie. I kochani, Bóg pragnie, abyśmy Go kochali. On, on nie chciał wcale zabijać Izaaka. On nie chce ofiar z ludzi. On, on chce, aby ludzie byli zbawiani, aby doświadczali błogosławieństw, mocy Ducha Bożego. Ale jedyną możliwością jest, aby Bóg mógł w pełni się manifestować w naszym życiu, jest miłość. Abyśmy Go kochali tak, jak On kocha nas, bo On jest miłością. I naj, największy pokaz miłości, jak bardzo Bóg nas kocha, było to, że Jezus musiał umrzeć za nasze grzechy. Bóg nie chciał, żeby Abraham zabił Izaaka, mimo że go o to poprosił, ale wystawił go na próbę i nie pozwolił zabić dziecka. Ale Jezu, Jezusa Chrystusa, swojego umiłowanego Syna, musiał złożyć w ofierze. Dlaczego? Dlatego, że cała ludzkość poszłaby na zatracenie. I, i Jezus, krew Jezusa, Jego miłość, to, że On umarł za nas, sprawiło, że nasz grzech został złamany.
Krew Jezusa jest pełną zapłatą za nasze grzechy, Jego zmartwychwstanie, bo Bóg nie zostawił go w śmierci. Po tym jak zezwolił, aby Jezus za nas umarł, to trzy dni później go wskrzesił z martwych i obdarzył go wszelką chwałą. Jezus ma wszelką władzę w niebie i na ziemi, bo Bóg nas kocha i kocha Jezusa. I Bóg i Jezus to jedno, to jest nadnaturalna mądrość. Ale kochani, właśnie to, że Jezus za nas umarł, pokazał, że On nas umiłował bardziej niż swoje własne życie. Nie szczędził życia i umarł w strasznej agonii po to, aby złamać przekleństwo grzechu nad nami. Aby śmierć została pokonana. Jezus pokonał śmierć i zmartwychwstał. Najdrożsi, kochani, Jezus nas kocha. Jezus, Bóg Wszechmogący ma niebiański plan dla naszego życia, ale On pragnie miłości. Jest, jest, jest taka, są takie prawa duchowe przedstawione w Biblii, że ponieważ Bóg jest miłością, to my musimy kochać Go całym sercem i ludzi, kochać drugiego człowieka, błogosławić, a nie przeklinać. Kochani, jedni drugi, drudzy powinni kłaść życie za drugiego człowieka. To jest prawdziwa miłość Chrystusowa. A ponieważ Bóg jest miłością i żeby mieszkać w Bogu, trzeba mieszkać w miłości. I to jest najwspanialsze, co, co może być. Jeżeli mieszkasz w miłości, mieszkasz w mocy Ducha Bożego. Szatan nie ma żadnego dostępu do twojego życia. Większy jest Chrystus, który jest w nas, niż diabeł, który jest na świecie. To jest coś całkowicie ponadnaturalnego. Mieszkanie w miłości Chrystusa, w mocy Boga, w mądrości Bożej. O, o, to jest dziedziczenie wszelkich duchowych błogosławieństw niebios w Chrystusie Jezusie. To jest gwarancja zmartwychwstania i życia wiecznego w Królestwie Bożym. Więc najdrożsi, Biblia naucza, Bóg jest miłością. Jezus okazał miłość największą, jaką można okazać. Złożył swoje własne życie za nasze grzechy. Abraham pokazał miłość, że był gotowy dla Boga na wszystko, ponieważ tak bardzo go, go kochał i tak bardzo mu ufał. Bo Abraham jest napisane, że ufał, że gdy zabije Izaaka, to Bóg go wskrzesi z martwych. Bo on kochał Izaaka, on nie chciał w żaden sposób oddać dziecka, ale Boga kochał bardziej niż wszystko, co widział i ufał, że Bóg wskrzesi Izaaka. Więc nie doszło do śmierci Izaaka na szczęście przez Abrahama, ale gdy Jezus umarł, to Bóg go realnie wskrzesił z martwych. Kochani, błogosławię was, inspiruję, czytajcie Pismo Święte, wierzcie Ewangelii i, i żyjcie w miłości Boga, a będziecie doświadczać wszelkie duchowe błogosławieństwa niebios w Chrystusie Jezusie. Alleluja!